Widzieliście na pewno, albo nie widzieliście jeszcze, jaki łomot zaczęliśmy teraz dostawać od, od jednych i od drugich, czyli od środowisk związanych z PiS-em i środowisk związanych z Platformą. Może rzuciła wam się w oczy gadzinowa, bo trudno to powiedzieć inaczej, okładka dzisiejszego tygodnika w sieci. Te szmatławe okładki, które oni produkują. W środku teksty jak jeden taki, drugi taki, jeden zmanipulowany, drugi nie, ale te ich okładki. Pamiętacie Tomasza Lisa w hitlerowskim mundurze? Pamiętacie Ewę Kopacz z granatem i w stroju, który miał sugerować, że jest w islamistyczną terrorystką? Pamiętacie, jakie robili okładki o uchodźcach? Pamiętacie Piotra Kraśkę w mundurze w Marka Tumanowicza czytającego dziennik telewizyjny? Teraz sobie zrobili okładkę ze mną, tak samo szmatławą, tak samo plugawą. To jest jedyne takie pismo, w którym okładki działają jak taka naprzemienna fontanna, z których raz wytryskuje wazelina, a innym razem gówno. Wazelinę mieli ostatnio przy Obajtku, to teraz musiało gównem strzelić i, i, i zrobić ze mną, ale to pokazuje, że się boją. To pokazuje, jak, jak, jak pełne mają gacie strachu przed tym, że może im się za chwilę skończyć cały ten ich świat. Zrobili jakiś tekst o tym, że jeździłem po kościołach i mówiłem różne rzeczy. Tak, jeździłem po kościołach, jeździłem też po bibliotekach, jeździłem też po domach kultury, jeździłem po salach wykładowych i wszędzie mówiłem to, co myślę. I również bardzo twardo i jasno mówiłem o tym, co myślę o łączeniu w polityki z Kościołem, co sądzę o, w, o, o, o tym chorym mariażu, który ciągnie do grobu i państwo, i Kościół. To była fantastyczna część mojego życia, z której jestem niezwykle dumny, w tych, te, te setki spotkań wszędzie w Polsce, gdzie tylko byłem zapraszany. Czy, czy karnowscy i ci propagandziści od nich nigdy tego też nie doświadczą, co to jest móc rzeczywiście spotykać się z ludźmi w, i, i dobrze rozmawiać o Polsce. Dalej będę to robił, możecie mnie sobie nazywać kaznodzieją, nadal zamierzam mówić ludziom wprost to, co myślę, nadal zamierzam być z nimi szczerym, nadal zamierzam mówić dokładnie, jak sprawy się mają i nazywać rzeczy po imieniu. T V P się oczywiście też za nas wzięła i zaczęła robić jakieś kretyńskie zupełnie materiały w, na temat sytuacji w naszym ruchu, zmanipulowane, tak jak wszystko jest w, w, w tym szambie, które, które próbują wygenerować po to, żeby poniżyć swoich politycznych przeciwników. I teraz wam powiem to, co wy tak często mówicie tej stronie. Słychać wycie? Znakomicie. Jeszcze głośniej prosimy. Mamy tym więcej motywacji do tego, żeby, żeby działać i Polskę rzeczywiście zmieniać, a każde takie ataki, które na nas kierujecie, są dowodem naszej siły, a nie naszej słabości.